Najpierw pojemność elektryczna przewodnika. Przewodnik w kształcie kuli o promieniu R. Może to być kula wykonana z aluminium, z miedzi, z żelaza. Na ten przewodnik wprowadzono, no w naszym przypadku, tak jak to jest na ekranie, ładunek ujemny o wartości bezwzględnej Q. Potencjał, jaki się ustala na powierzchni takiego przewodnika, wyraża ten wzór. No a pojemność, pojemność elektryczna jest to stosunek tego ładunku, który został zgromadzony na powierzchni przewodnika, do potencjału przez niego wywołanego. Otrzymujemy taki wzór. Co z niego wynika? Z niego wynika, że pojemność elektryczna przewodnika kulistego zależy wprost proporcjonalnie od promienia tejże kuli. Dla yy, środowiska, w którym znajduje się ten przewodnik, yy, którym to środowiskiem będzie próżnia albo powietrze, stała dielektryczna epsilon R jest równa jedności. I wtedy pojemność wygląda w ten sposób. Wzór się upraszcza. Podstawiamy dane i znajdujemy wartość pojemności tego przewodnika w pikofaradach. Zapamiętajmy sobie, że w przypadku elektryczności i przewodnika kulistego pojemność tego przewodnika zależy wprost proporcjonalnie od promienia. No a teraz naczynie w kształcie kuli. Do tego naczynia możemy nalać sobie kolor żółty, a więc nalali, nalałem prawdopodobnie jakiegoś oleju. Objętość tego naczynia oznaczam dużą literą V. Z geometrii wiemy, że objętość kuli to cztery trzecie pi r do trzeciej. Z tego wynika, że objętość, pojemność naszej kuli wyrażona w litrach zależy wprost proporcjonalnie od trzeciej potęgi promienia. Co to znaczy? Porównajmy to z elektrycznością. Jeśli promień kuli aluminiowej rośnie dwa razy, to pojemność elektryczna takiego przewodnika też rośnie tyle samo razy, dwa razy. A w przypadku pojemności będącej objętością, litrażem naczynia, Objętość ta zależy wprost proporcjonalnie od trzeciej potęgi, czyli jeśli R wzrośnie teraz dwa razy, to objętość naczynia wzrośnie dwa razy dwa, cztery i razy dwa, osiem razy. Taka jest różnica między pojemnością elektryczną a pojemnością jako objętością naczynia o tym samym promieniu R.